Dobra. Dzień dobry, dzień dobry. Agnieszka Jaroszewska, Janusz Dąbrowski. Kolejny odcinek, 30 już drugi. <laughs> O wodzie, o jej potencjale, o potencjale redoks, o wodzie żywej, o wodzie martwej, o wodzie czystej, o wodzie zanieczyszczonej, o wodzie i jej możliwościach szeroko, szeroko pojętych. W poprzednim naszym odcinku rozmawialiśmy, co to jest potencjał redoks. Mówiliśmy także, że woda oraz wszelkie napoje powinny posiadać wysoki ujemny potencjał redoks. Dzięki temu substancje, jakie będą zawierały dużą ilość atomów aktywnego wodoru H, będą silnym antyoksydantem wpływającym bardzo korzystnie na kondycję organizmu. Jednak potencjał redoks jest czasem mylony z potencjałem pH. Zajmiemy się dzisiaj wyjaśnieniem tej sprawy. Janusz, oddaję Ci głos. Tutaj wiem, że nasi słuchacze bardzo czekają na to, aż tutaj ciekawie nam to wyłożysz.
Dobrze, jak zwykle dzień dobry, dzień dobry. W pełni tego słowa znaczeniu, dobry. Nieraz witamy się z Agnieszką i Agnieszka mówi dzień dobry. Ja pytam, a jesteś pewna? Agnieszka już wie, o co chodzi. Czy dobry? <laughs> Tak jest, jestem pewna. A więc bądźcie pewni, że ten dzień jest dobry. Słuchajcie, tak jest. Potencjał redoks nie należy w ogóle mylić z pojęciem pH. Zaraz, zanim to wyjaśnimy, to najpierw troszeczkę takich przypomnień, troszeczkę z chemii, zatrącimy troszeczkę o fizykę być może i tak dalej. Więc na początek, co to są kwasy i zasady? Co to są substancje kwaśne, a co to są substancje zasadowe? W potocznym rozumieniu słowo kwaśny kojarzy nam się no, z czym? Z czym się wam kojarzy na przykład, kochani? Z kwaśnym, z kiszonymi ogórkami, z kiszoną kapustą, z cytryną, z czymś, co buzię wykręca po prostu, ojejku, sok cytryny na przykład wypić i tak dalej. I do głowy nam nie przychodzi, że to nie ma nic wspólnego, albo raczej niewiele ma wspólnego z chemiczną rzeczywistością, bo kwaśne wcale nie musi być kwaśne, a słodkie potrafi być bardzo kwaśne. Co mam na myśli? Oczywiście tam pewne słowa w cudzysłowie ujmuję, więc na przykład sok z cytryny, sok z kiszonej kapusty, żurawina są kwaśne, ale rozkładają się w organizmie z odczynem zasadowym i dlatego sprzyjają zdrowiu, na przykład zdrowym nerkom. Miałem kiedyś, słuchajcie, taką sytuację, że mój znajomy miał problemy z nerkami. Ja mówię, masz problemy na 100%, bo widzę po badaniu pH porannego moczu, że po prostu jest niedobrze. Mówi, nie, wszystko jest w porządku. Ja mówię, musisz odkwasić organizm. Słuchaj, ale ja byłem u lekarza i lekarz kazał mi właśnie zakwaszać organizm. A mówię, a czym? Coś mnie tak tknęło. No kazał jeść dużo żurawiny, pić dużo wody z sokiem z cytryny.
No to ręce mi opadły. To znaczy generalnie podpowiedź była bardzo dobra, dlatego że właśnie dużo soku z cytryny, dużo żurawiny. Żurawina świetnie działa w ogóle na cały układ moczowy i na nerki, ale wszystkie te substancje zawierają właśnie substancje kwaśne, które rozkładają się w organizmie z odczynem zasadowym, czyli po prostu alkalizują organizm, ale to zostawiamy sobie po prostu na inne tematy. A więc substancjami kwaśnymi są kwasy, czyli ciecze zawierające wodór i dysocjujące w wodzie, to znaczy rozpadające się na cząsteczki dodatnie i ujemne. I one tworzą wówczas dodatnie jony wodorowe H+ i ujemne cząsteczki reszty kwasowej. I właśnie te jony wodorowe H+ nadają kwasom ich specyficzne właściwości. I w związku z tym moc kwasu określa się na podstawie jego zdolności do rozpadania się na jony, czyli moc kwasu zależy od ilości powstających jonów wodorowych. Inaczej, im większa jest tendencja kwasu do rozpadania się na jony, im więcej utworzy się jonów wodorowych podczas dysocjacji, tym po prostu kwas jest mocniejszy, działa silniej, jest bardziej żrący dosłownie. Z kolei zasady, czyli alkalia, inaczej ługi, są substancjami neutralizującymi kwasy. No i traktując rzecz, tak powiedzmy chemicznie, są to substancje, czyli ta alkalia, ługi, zasady, są to substancje zdolne do odszczepiania ujemnie naładowanej grupy wodorotlenowej OH-. Jak widzicie, mówiłem o tym, że zatrącimy troszeczkę o chemię. Nie musicie tego znać, nie musicie tego pamiętać, nie musicie za bardzo przywiązywać do tego wagi. Tu chodzi raczej o ogólne rozumienie, o co w tym wszystkim chodzi. I te alkalia również dysocjują w wodzie, w wyniku czego dochodzi do powstania tej wspomnianej grupy wodorotlenowej OH- ujemnej, zwanej jonem hydroksylowym, a więc znowu chemia, oraz reszty zasadowej zawierającej atom metalu. I miarą mocy zasad jest właśnie liczba z kolei jonów wodorotlenowych OH- w porównaniu z kwasami, gdzie miarą mocy kwasów, tak jak wspomniałem, to była ilość powstających dodatnich jonów wodorowych. I jak oczywiście pamiętacie z lekcji chemii, że kwasy z zasadami neutralizują się i dzieje się tak po prostu na skutek łączenia, czyli reakcji jonów wodorowych, kwasów z jonami wodorotlenowymi zasad. I wynikiem reakcji jest powstawanie soli i wody. I słuchajcie, przypomina mi się taka anegdotka, bo jak byłem w podstawówce, pamiętam jeszcze co z podstawówki, chodziłem na kółko chemiczne i był taki No, przepraszam, to nie była podstawówka, ogólniak. I był taki pan profesor, nazwisko wymienię, nie już nie żyjący, pan profesor Busłowicz. I on opowiadał anegdotkę o tym, że był pewien młody człowiek, depresja, jakieś tam inne historie, rzuciła go dziewczyna i on chciał popełnić samobójstwo. Pomyślał sobie, że wypije silny kwas, ale żeby ten silny kwas zadziałał, to popije go również zasadą. A więc dwa żrące silnie, a więc łuk jest żrący oczywiście i kwas jest żrący. <laughs> Był oczywiście słabym chemikiem, oczywiście tylko w teorii, w tej anegdotce było tak, wypił jedno, wypił drugie i się nic nie stało. Dostał jedynie rozwolnienia, no bo po wyniku reakcji powstała tam po prostu sól i tak dalej, i tak dalej. No ale teraz wracamy do skali pH. Co to jest skala pH? Otóż chemicy w celu określenia mocy zasad lub kwasów stosują właśnie tą specjalną skalę, czyli skalę pH, potencja hydrogenii, czyli potencjał wodorowy, z łaciny po prostu potencja hydrogenii. I ta skala została opracowana w 1909 roku przez duńskiego chemika Sørena Pedera Lauritza Sørensena. Wartość tego wskaźnika liczbowego pH po prostu świadczy albo o zasadowości, czyli alkaliczności jakiejś substancji, albo o kwasowości substancji. I wskaźnik ten to jest po prostu wskaźnik mówiący o stężeniu, to jest wykładnik stężenia jonów wodorowych, a dokładnie tak zwanych hydroniowych, ale znowu tu mamy do czynienia z chemią. I ten wskaźnik jest miarą kwasowości lub zasadowości środowiska. I teraz tak, skala pH nie ma żadnych jednostek. Ona obejmuje tylko wartości od jedynki do czternastki. 1, 2, 3 i tak dalej, aż do 14. I wartość pH równa 1 wskazuje, że roztwór zawiera bardzo dużo jonów wodorowych i jest bardzo silnym kwasem, żrącym kwasem. <clears throat> Natomiast gdy pH jest równe 14, okazuje się, że dany jakiś roztwór, ciecz zawiera bardzo mało jonów wodorowych i jest bardzo silną zasadą, bardzo mocną zasadą. Natomiast pH roztworów obojętnych wynosi 7, czyli zasadowe to będą powyżej 7, a kwaśne poniżej 7, a więc na przykład 6,9 to już będzie roztwór po prostu kwaśny, lekko kwaśny. I tak schodzimy aż po prostu do jedynki, od jedynki aż do zera. I pH oczywiście roztworu będzie się zmieniał podczas dodawania do roztworu albo kwasu, albo zasady. Jeżeli dodajemy więcej zasady, no to się wiadomo, taka ciecz alkalizuje, czyli to pH po prostu rośnie. Jeżeli dodajemy kwas, no to to pH będzie spadać i oczywiście substancja będzie coraz bardziej kwaśna. I trzeba zrozumieć, że te kolejne stopnie, to jest bardzo ważne ze względu na teraz na nasz organizm. Kolejne stopnie mocy kwasu lub zasady różnią się między sobą współczynnikiem o wartości 10. Zaraz to wyjaśnię. Po prostu wiąże się to z tym, że skala pH jest logarytmiczną, a nie liniową. Co to oznacza? A więc w skali liniowej mamy na przykład 1, 2, 3, 4, 5, 6 i tak dalej, i tak dalej. A w skali logarytmicznej mamy 1, mamy 10, czyli 10 razy więcej, mamy 100, czyli 10 razy więcej od poprzedniego wskaźnika, mamy 1000, czyli 10 razy 100 poprzedni wskaźnik, mamy 10 tysięcy i tak dalej, i tak dalej. Czyli oznacza to, że każdy przedział pH jest 10 razy większy od następującego po nim lub 10 razy mniejszym od poprzedzającego go. No i dobrze, ale jak to konkretnie zacząć rozumieć? Kochani, jeżeli nasz poranny mocz powinien być lekko alkaliczny na poziomie 7,7,4, bo to wskazuje, jaki jest poziom zakwaszenia, zatrucia organizmu, a więc jeżeli jest albo neutralny 7, albo lekko alkaliczny, to jest wszystko w porządku, chyba że mamy problem z nerkami, to jest inna sprawa. Natomiast jeżeli to pH jest poniżej 7, 6,5, 6, 5, a bardzo często ja obserwuję 5, 5, 2, 5, 8, to znaczy, że jesteśmy zakwaszeni. I teraz słuchajcie, jeżeli na przykład mamy wskaźnik, papierek lakmusowy, posiusialiśmy na ten papierek, on oczywiście będzie miał odpowiednią barwę, taką jasną, żółtą i będzie wskaźnik wskazywał, że pH jest 5, to ta piątka jest 10 razy bardziej kwaśna od na przykład moczu, od roztworu o wartości 6. Jeżeli mielibyśmy porównać piątkę z siódemką, to 5, pH 5 jest 100 razy silniejszym kwasem od roztworu o pH 7. I 1000 i piątka jest 1000, czyli pH 5 jest 1000 razy bardziej kwaśnym od roztworu o pH 8. Więc trzeba tutaj przy okazji zrozumieć, wchodzę akurat, że tak powiem, dosiadam własnego tego mojego galopującego konia odkwaszania, bo to jest bardzo istotne, że jeżeli powtórzę, już tak wiecie, <laughs> bardzo mocno, jeżeli pH porannego moczu powinno być alkaliczne na poziomie 7,7,4, i mamy na przykład ten nasz mocz na poziomie 5, 5,5, to znaczy, że jest bardzo źle, jesteśmy bardzo silnie zakwaszeni. I jest szalona różnica między piątką a siódemką. To tak jakby dla przykładu, a co to jest tam 5 a 7, niewielka różnica. No to jest 100 razy silniejszy kwas tym. Więc wyobraźmy sobie, że chcę któregoś z was zatrudnić, no nie, może inny przykład. Daję wam w rękę dwa pręty metalowe. Jeden o temperaturze 20 stopni Celsjusza, a drugi o temperaturze 100 razy większej. No to sami wiecie doskonale, co się będzie po prostu działo. 2000 stopni. 20 stopni, 2000 stopni Celsjusza. I teraz już tutaj wracam do tego pH i ten poziom pH jest także ściśle związany z ilością tlenu dostarczonego do komórek naszego organizmu, bo okazuje się, że poziom zaopatrzenia organizmu w tlen maleje dziesięciokrotnie przy spadku pH z 6 do 5. Ale z kolei poziom zaopatrzenia komórek organizmu w tlen spada stukrotnie, jeżeli na przykład nasze pH spada z 7 do 5. A więc jeżeli jesteśmy zakwaszeni, to jednocześnie jesteśmy po prostu zwyczajnie niedotlenieni. I to dopiero robi nam dużo problemów związanych po prostu ze zdrowiem organizmu.
Pięknie to wyjaśniłeś. Czyli teraz spróbujmy zrobić takie małe podsumowanie. Dla organizmu jest korzystne, abyśmy pili wody lekko alkaliczne, czyli zasadowe i jednocześnie o odpowiednim wysokim, ujemnym potencjale redoks. Zwykła woda z kranu może posiadać 7 pH. Jest to taki odczyn neutralny lub większy i jednocześnie charakteryzować się niekorzystnym potencjałem redoks rzędu od plus 400 do plus 500 mV. Ten wysoki potencjał dodatni świadczy o tym, że woda mimo swojej neutralności, czyli neutralnego pH czy alkaliczności, jest jednocześnie utleniaczem, czyli sprzyja procesom destrukcyjnym w organizmie.
Tak. I co z tego, że będziemy mieli wodę alkaliczną, jeżeli ona będzie silnym po prostu oksydantem. Będzie działać destrukcyjnie. A więc a takie wody, wody wodociągowe, wody, które po prostu kupujemy, właśnie odznaczają się w ogromnej swojej masie bardzo wysokim, dodatnim potencjałem redoks. Bo jeżeli nawet mielibyśmy wodę lekko kwaśną na poziomie 6, 6,5, no, w okolicach siódemki, to mogę brać na przykład suplementy odpowiednie, które będą odkwaszać i sprawa załatwiona, organizm. A woda będzie i tak nas czyścić, że tak powiem. I teraz, więc właśnie o to chodzi, żeby zrozumieć te wszystkie mechanizmy. Dlatego na przykład zaopatrując swoje mieszkanie, rodzinę w aparat osmotyczny, który będzie dawał bardzo czystą wodę, warto zagwarantować sobie dodatkowo, że woda będzie nie tylko alkaliczna, bo można to zrobić, ale czyli będzie miała na przykład pH na poziomie przynajmniej minimum 7, a jeszcze lepiej w granicach 8, na przykład 9, lecz warto zainstalować coś, co będzie dawało nam gwarancję, że będziecie mieli wodę o ujemnym potencjale redox. Chociaż na poziomie, no to już nie będzie ujemny, tylko neutralny, na poziomie 0, a najlepiej minus 100 lub nieco więcej. I dzięki temu, słuchajcie, będziecie mieli do czynienia, będziecie korzystać z tak zwanej wody żywej, która będzie neutralizować wolne rodniki dzięki odpowiedniemu potencjałowi tego redox. Już na poprzedniej, znaczy w poprzedniej audycji o tym dokładnie żeśmy mówili, a także będzie, słuchajcie, sprzyjać dzięki wysokiemu pH likwidacji niebezpiecznej kwasicy metabolicznej niskiego stopnia, którą po prostu potocznie nazywamy zakwaszeniem. To zakwaszenie istnieje. Nie wierzcie żadnym tak zwanym fachowcom, którzy mówią, nie istnieje zakwaszenie. Istnieje permanentna kwasica metaboliczna niskiego stopnia, trwająca całymi latami. To istnieje i to jest bardzo niebezpieczne. To jest wyjątkowo destrukcyjny czynnik działający na organizm. I tutaj, słuchajcie, jak mówimy już o tych urządzeniach, właśnie dlatego często powtarzam, odsyłam was po prostu do pani Agnieszki Jaroszewskiej, do Agnieszki. Dlaczego? Dlatego, że ona dysponuje odpowiednim potencjałem doradczym. Ja to wiem, bo rozmawiam nieraz z wieloma takimi ludźmi, którzy się do mnie zgłaszają i mówię, nie podejmę z nim współpracy, bo z tego, że on ma wiedzę pewną, ale nie ma tego serducha. W poprzednim odcinku mówiłem o Agnieszce, że Agnieszka ma serducho i robi to doradztwo, dobiera różne urządzenia i tak dalej pod osobę, pod rodzinę, która tego po prostu potrzebuje. A więc tutaj chodzi o to, żeby dobrać odpowiednie wysokie, znaczy dobierać urządzenia, uwzględniając pewne kryteria. I powiedzmy wówczas można zastosować w mieszkaniu na potrzeby własnej rodziny naprawdę bardzo dobre urządzenia dostosowane pod względem finansowym, pod względem po prostu technicznym, do konkretnych po prostu zapotrzebowań.
Dziękuję, Janusz. Ja jeszcze oprócz tego, co powiedziałeś, to jeszcze powiem, rozmawialiśmy kilka odcinków wcześniej o wodzie i świadomości. Ja tutaj też czuję taką moją głęboką misję tego, żeby właśnie jak najwięcej ludzi zdecydowało się na to, żeby mieć takie urządzenia dające krystalicznie czystą, wysokowibracyjną, oczyszczoną z wszelkiej negatywnej informacji wodę, ponieważ oni właśnie spożywając tą wodę krystalicznie czystą, będą oczyszczać swoją świadomość.
Mhm. Mhm.
Wystarczy, że parę osób oczyści swoją świadomość, będzie tym emanować i tym samym przyczyniamy się z każdą osobą, która zacznie oczyszczać swoje ciało, a przez to swoją świadomość też i głębsze pole informacyjne, do podwyższenia świadomości też całej planety. To jest tak jakby można powiedzieć przebudzanie za pomocą wody. Ja też tak to czuję jakby głęboko w samych trzewiach, więc jest to naprawdę moja misja ostatnich miesięcy. Także dziękuję za te ciepłe słowa.
Mhm.
Natomiast wracając tutaj fizycznie do zakwaszenia, właśnie no jeszcze dodam, że woda jest numer 1 tutaj w oczyszczaniu i odkwaszaniu, które są praktycznie filarami zdrowia i ja każdemu swojemu klientowi to powtarzam, że od tego tak naprawdę zaczynamy.
Mhm.
No i jest to zaburzenie, to zakwaszenie, jest to zaburzenie równowagi kwasowo-zasadowej w organizmie na rzecz czynnika kwasowego powodującego zakłócenia metabolizmu, przede wszystkim jego spowolnienia w rezultacie tycia. I jest to zakwaszenie główną z przyczyn powstawania wielu chorób, sprzyja rozwojowi drożdży, różnego rodzaju grzybic, dysfunkcyjnych bakterii, wirusów, pasożytów oraz nowotworów, które bazują na zakwaszeniu. A ja jeszcze wrócę do tematu tego tycia. Właśnie efektem ubocznym, które mają osoby, które zaczynają pić tą wodę, którą rekomenduję, jest właśnie utrata brzucha, utrata wagi. Ja już po prostu tak się cieszę, jak przychodzą panie i zamiast jakby nie cieszą się tak tymi jakby funkcjami, które powoduje ta woda w ich organizmach, ale <laughs> może mi pokazują swoje brzuchy, pokazują mi autentycznie centymetry, które straciły, jak tutaj one pięknie smukleją na zwykłej wodzie, bez żadnych jakichś, można powiedzieć, dodatkowych działań, które oczywiście są przez nas polecane, ale sama woda jest w stanie czynić cuda.
Mhm. Tak.
<laughs>
Słuchajcie, no ja cały czas pracuję też na specjalnych programach suplementacyjnych. Prowadzę taki kompleksowy program zdrowia, ściśle dobrany układ po prostu suplementów bardzo wysokiej jakości, który działa na wszystkie obszary funkcjonowania organizmu, ale bez picia wody nieraz ludzie popełniają błędy, a kuracja nie działa, powiedzmy nie działa. Działa, tylko nie tak jak potrzeba. Ja mówię, ile wody pijesz? Przecież powinieneś wypijać 1,5, 2,5 litra wody dziennie. Ale ja piję sok, herbatę i tak dalej. Mówiliśmy w wielu odcinkach o tym. Ja mówię, nie, to ma być czysta woda, bo jeżeli nie zaopatrujemy organizmu w czystą wodę, to raz, że nie wypłukujemy toksyn, nie rozcieńczamy tych toksyn, nie wyprowadzamy z organizmu i nie ma z czego, nie ma substratów do budowy, do wytwarzania hormonów, enzymów, wszystkich płynów wewnątrzustrojowych, a więc picie wody jest bardzo ważne. I tu raz mówiąc tutaj o tej wodzie alkalicznej, więc o kwasicy, tej metabolicznej niskiego stopnia, słuchajcie, przecież prawie wszystkie choroby tak zwane zwyrodnieniowe, przewlekłe, dzisiejsze, tak zwane cywilizacyjne, w ogóle to jest dla mnie humbug, określenie choroba cywilizacyjna w ogóle, co to za cywilizacja jest w takim razie? Więc wszystko to bierze swój początek z zatrucia organizmu, czyli zakwaszenia i jego niedotlenienia. Przed chwileczką powiedziałem o tym. Jesteś silnie zakwaszony, jesteś silnie niedotleniony. I te dwie podstawowe przyczyny mają udział w niemal wszystkich chorobach przewlekłych, albo wyzwalając objawy, albo będąc efektem uszkodzenia komórek, destrukcją komórek. I głównym winowajcą jest tutaj między innymi kwas moczowy, to jest trucizna, którą za wszelką cenę trzeba się pozbyć, po prostu usunąć z organizmu. I nasz ustrój te wszystkie kwasy neutralizuje do pewnego momentu, kiedy jeszcze ma możliwości, a później tak płaci bardzo wysoką cenę. Akurat ostatnio rozmawiałem z panią, która ma osteoporozę. I pytanie dlaczego? 60, ewentualnie 50 parę lat dziewczyny, zwłaszcza kobiety, już mają osteoporozę. Pytanie dlaczego? Po prostu, ale to już mniejsza z tym. Więc ta kwasica zmniejsza szybkość przemian metabolicznych na przykład, ponieważ duża część składników mineralnych, witamin jest angażowana w proces neutralizacji kwasów i prowadzi to później do powstawania ubytków niezbędnych substancji w organizmie i naruszenia gospodarki cukrowej. I w związku z tym z kolei to będzie prowadzić do zaburzeń w gospodarce lipidowej, czyli tłuszczów, a to prowadzi do otłuszczenia ciała. W komórkach odkładają się, w komórkach tłuszczowych odkładają się właśnie toksyny i zaczynają być problemy. Pojawia się czy cukrzyca, czy i znaczna nadwaga i tak dalej. A więc słuchajcie, zakwaszenie organizmu jest bardzo groźne ze względu też na tak zwany chroniczny skurcz krwionośnych naczyń włosowatych. Wyobraźcie sobie, że łącznie powierzchnia tych naczyń włosowatych w organizmie to jest 1500 metrów kwadratowych. To jest nie do wyobrażenia. I to jest nasze drugie serce. I jeżeli te niezwykle ważne dla działania całego ustroju naszego naczynia krwionośne, włosowate, wielokrotnie cięższe od włosa, na ich przecież powierzchni, w ich wnętrzu odbywa się ciągła wymiana płynów i gazów i jednocześnie odnowa środowiska wewnętrznego i utrzymywanie homeostazy w bardzo wąskim przedziale wahań.
I to jest jedna z najważniejszych funkcji układu krążenia. I bez prawidłowego pH organizmu system ten nie będzie prawidłowo funkcjonował. Kompletnie. Oczywiście w tej chwili już nie będę rozwijał tego tematu, tym bardziej, że mam cały blok tematyczny. Jak klikniecie na playlisty, to tam znajdziecie zakwaszenie, jak to jest z tym zakwaszeniem organizmu i tak dalej. Ja wiele z tych spraw po prostu tłumaczę, no nie?
No cóż, kochani, będziemy powoli kończyć. Mamy nadzieję, że wiecie już doskonale, że woda, jaką pijecie, powinna być po prostu zdrowa. Krystalicznie czysta pod względem biologicznym i chemicznym, wolna od zanieczyszczeń wibracyjnych z odpowiednim wysokim pH, czyli alkaliczna oraz z wysokim ujemnym potencjałem redoks, który gwarantuje skuteczną neutralizację niebezpiecznych wolnych rodników. I dopiero później, jeśli dołączymy do tego odpowiednią kompleksową, prewencyjną suplementację odżywiania, to będziemy mieli do dyspozycji dwa mocne filary wspierające nasze zdrowie. Więc z Januszem połączyliśmy się tutaj pięknie. <laughs> Janusz prowadzi program, ja też już zaczynam do niego dołączać, też zaczynam powoli działać w tym zakresie. Na programie tutaj już sprawdzonym, przebadanym, przygotowanym przez specjalistów. Natomiast jeśli chcecie zaopatrzyć się i mieć pewność co do wody, jaką spożywacie, a wiadomo, dużo osób nie ma zaufania do wody, którą spożywa, to zapraszam do siebie. No i cóż, będziemy powoli kończyć dzisiejszy odcinek, życząc Wam dużo zdrowia. I cóż, pytajcie, zadawajcie pytania, kontaktujcie się z nami, a będziemy przeszczęśliwi. Tak jak mówiłam, każda jednostka gdzieś, której świadomość podniesiemy, która zechce podnieść swoje wibracje dzięki zadbaniu przede wszystkim o siebie na poziomie fizycznym, ale to się również przekłada przez inne sfery, no niezmiernie nas cieszy, uzdrawiając innych, uzdrawiamy siebie, uzdrawiamy cały wszechświat, ponieważ jesteśmy jednością <laughs> i tego Wam też życzymy, także z miłością i wdzięcznością, Janusz, i do Ciebie za ten dzisiejszy, za ten ogrom wiedzy, który nam przekazałeś, i do Was, jeżeli to wysłuchaliście i skorzystaliście. Pozdrawiam Was serdecznie.
Tak jest i niech właśnie, jak Agnieszka powiedziała, niech miłość i wdzięczność będą z wami, w waszych rodzinach, wśród waszych bliskich. Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego, pa!